Posłuchajcie mojej gawędy, zanim powiem, co w ogórku piszczy. Zapraszam. Lato. Mamy średniowiecze. Chłop przysiadł pod drzewem jako pachoł, pomocnik bogatszego gospodarza. Przysiadł pod drzewem, kończą rżnąć zboże. Przysiadł upał, południe dochodzi, a że w południce w południe szaleją, więc wszyscy robotę zostawiają, mają czas na jedzenie. Nie daj Boże na spanie. Żona przynosi mu dwojaki i zamiast w jednym być jakiejś rzepy, jakiejś kaszy i zsiadłego mleka, to w jednej części jest coś zielone pociachane, a w drugim zsiadłe mleko wymieszane ze śmietaną i solą. Coś mnie przyniosła tutaj dzisiaj. A wiesz co, bo kaszy mi się nie gotować nie chciało. I tak przyniosła sąsiadka to zielone. Mówi, że to ogórki. Gdzieś tam dostała od kuzynki, wysiała i to tak jej obrosło strasznie dużo tego cholerstwa. Mówi, że wyrosło, ale że dobre. A jak upał, to jeszcze lepsze, bo chłodzi, orzeźwia tak trochę. No czyś ty zgłupiała, zielone to zepsute. Nie, no zobacz, spróbuj, naprawdę dobre. A skąd to niby przyszło? A ona nie wie, jakiś kupiec u niej był przejazdem, woreczek zostawił, mówi, żeby sobie to o tej na wiosnę, żeby se to wysiać, tak po tego i poczekać, podlewać, przypilnować, żeby tam wodę miało i będzie rosło. No i mówi, że i tak jak to wysiała, to i tak obrosło, że już pół wsi obdarowała, a jeszcze tego w cholerę jej zostało, to przyniosła. No dobra, niech będzie, ale ty próbujesz pierwsza, a ja już jadła. No i żyję, widzisz, cała chodzę. Chłop spróbował, wymieszał. To najpierw wziął tego ogórka, ugryzł tak niepewnie, chrupnęło, ale faktycznie chłodne, takie świeżawe, całkiem fajne. Wiesz co, ale to tak mizeryją trochę jest, bo tego to mało. Ale wymieszał z siadłym mlekiem, z tą śmietaną, z tą odrobiną soli. Wymieszał te ogórki, no i zaczął zajadać. Ty mówisz, że mizeryją? To może by to tak nazwał, co? Może byśmy to sprzedawać zaczęli? To dużo nie kosztuje, trochę mleka, krowę mamy. Tego jest do cholery u kuzynki. No może by to zaczął robić i rozdawać ludziom w ogóle, bo to taki upał. Słuchaj, to chyba jest dobry pomysł, powiedział z pełnymi ustami. Można spróbować. W smaku jest fajne, dobre.